Hejka wszystkim, oceniamy nowy pakiet. Naprawdę włosy są bardzo ładne. Spodnie nie za bardzo mi się ogólnie podobają. Ogólnie moja ocena to jest pięć na dziesięć. Chciałabym Wam jeszcze o czymś powiedzieć. Na chwilę obecną odchodzę z YouTube'a, po prostu z nagrywania na YouTubie M S P. Ja będę czasem wrzucać jakieś filmiki, ale bardzo rzadko lub w ogóle ich nie będę wrzucać, po prostu już mi się to znudziło, już mnie to nie cieszy, jest to dla mnie już po prostu nudne i też po prostu nie umiem nagrywać. Więc papatki kochani, bardzo Was lubię i pamiętajcie o tym, może kiedyś do Was wrócę. Pa, pa! Miłej nocy i wszystkiego.